Bardzo serdecznie. Może sobie podświetlę troszeczkę siebie. O, tak pewnie będzie lepiej, chociaż otoczenia nie widać. Niesamowita historia, zaraz Wam opowiem. Dookoła bielutko, zimno. Mogę nawet pokazać, taka okolica. Nie wiem jak u Was, ale jest ślicznie, cisza i spokój. Natomiast chcę opowiedzieć niesamowitą historię, która się wydarzyła w ostatnim czasie. Osiem dni temu zaproponował mi znajomy, że polecimy na Cypr i że on stawia bilet i tak dalej. No i że będzie fajnie. Ja Cypr bardzo lubię, byłem tam, podobało mi się. Ale nie wiem dlaczego następnego dnia tak zareagowałem, że powiedziałem, że nie mogę lecieć, że nie jestem w stanie polecieć, że nie rozumiem tego, ale mam jakieś takie z tyłu głowy informacje, że nie mogę, że nie mogę lecieć. Później się sytuacja trochę uspokoiła, dołączył się jeszcze jeden znajomy, który też chciał polecieć na ten Cypr. W każdym razie ten stres nie opuszczał mnie, nie rozumiałem zupełnie tego, o co to mogło, może chodzić. Dlaczego ja miałbym nie lecieć na Cypr. Myślałem, że to chodzi o tego mojego znajomego, nawet jakąś tam głupawą audycję nagrałem, bo myślałem, że to o niego, o niego chodzi, ale zupełnie nie. Nie jest z tym związany. W sumie przez tą historię jeszcze bardziej go polubiłem. Ta audycja zniknęła, ale ci, co mają link, wiedzą, to mogą ją sobie jeszcze odsłuchać. W każdym razie, gdy ten drugi kolega się podłączył, zacząłem odczuwać coraz silniejszy niepokój, że nie powinienem lecieć, ale nie rozumiałem dlaczego. Bo przecież chciałem lecieć na Cypr. Zawsze tą wyspę lubiłem. Już nie tylko ze względu na te kilkanaście gatunków oliwek, pomidorów czy sera owczego. No i pogody. dwadzieścia dwa stopnie było wczoraj. Można się było kąpać. Także, ale nasilał, na, nasilał się ten niepokój, że nie powinienem, nie powinienem lecieć. I wczoraj, kiedy robiłem odprawę znajomym, bo to ja kupowałem te bilety i tak dalej, i tam była rezerwacja też mieszkania. Tak się to nasiliło, że nie mogłem znaleźć spokoju. Byłem cały spięty. Zaczęło mnie skręcać, zaczęły mnie plecy boleć.
Z, zaczęły mnie kolana boleć, miałem niestrawność. No tak jakby organizm dawał jakoś też znać, że nie chcę tam lecieć. Ale dlaczego? Zadzwoniłem do swojej znajomej, pozdrawiam przy okazji Małgorzatę, jasnowidzącej, która jakoś też wczuła się w ten temat i powiedziała mi i napisała też, że gdy pomyślała o mnie i na tym Cyprze, to jakaś, jakiś straszny ucisk poczuła w gardle i, i też niepokój. A jak gdy wyjąłem walizkę i zacząłem się pakować na ten Cypr, to normalnie włosy mi dęba na głowie stanęły. Odczułem straszny strach do tego. Nie tylko niepokój, ale jakiś paniczny strach. Natomiast gdy rozpakowałem z powrotem tą walizkę, odłożyłem ją na miejsce, sprawa jakby się uspokoiła. Oczywiście zawiodłem tych dwóch moich znajomych, no i nie jestem na Cyprze, a w tym ośmie- ośnieżonym polskim krajobrazie posłuchałem siebie i posłuchałem swojej intuicji. Nie wiem, co by mogło się tam wydarzyć. Coś, jakaś jasnowidząca zobaczyła, że mógłbym być jakimś świadkiem strzelaniny i oberwać jakąś kulkę, no bo tam wiadomo, dosyć spokojnie jest na Cyprze, a poza tym ścierają się tam. Jest to no, taki ściek różnego rodzaju też elementu ze względu na te ułatwienia podatkowe i firmowe na, na Cyprze. Działa tam Rosja, Anglicy, jest tam wielka baza angielska, przecież Cypr był oddany Grekom, do, ta część angielska w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Są tam Niemcy, są tam Hiszpanie, Amerykanie, więc jest to taka sprawa. Więc zawiodłem tych dwóch swoich znajomych, niepocieszeni sami lecą. Postaram się im dopomóc, jak tylko będę mógł. Liczyli na mnie, no, na mój język angielski, no i znajomość jazdy po lewej stronie. Nie wiem, różnego rodzaju miałem informacje od, od znajomych, że być może to, że nie jeździłem siedem lat, to i mógłby się tam zdarzyć jakiś wypadek, mógłbym spowodować jakiś wypadek, mimo że no, jeżdżenie po lewej stronie jest mi bliższe niż po prawej tutaj na, w Polsce i na kontynencie.
Nie wiem, co by się mogło wydarzyć. W każdym razie posłuchałem swojego wewnętrznego głosu i nie poleciałem. Odmówiłem. I on, w momencie, kiedy podjąłem tą decyzję, poczułem spokój. Oczywiście pozostał ten ziemski żal. Żal, no, że nie będę się kąpać, nie chodzić po plaży, jeść tych tamtejszych przysmaków, odwiedzić miejsca, które, które lubiłem, które odwiedzałem, zwłaszcza tą historię Rzymu i Rzymian, którzy tam też byli na Cyprze przez, przez wieki. Ale najważniejszy był dla mnie ten wewnętrzny spokój, kiedy zdecydowałem, że, że nie lecę jednak. Wszystko zaczęło puszczać, ten napięcie mięśni, rozluźnienie, przestaje mnie w tej chwili boleć, przestaje mnie kolana boleć, jakoś niestrawność minęła w ciągu tych niewielu, niewielu godzin od tej, od tej decyzji. No i taka historia maleńka. Mam nadzieję, że to się wyjaśni. Mam nadzieję, że to jest historia tylko związana ze mną, że jeżeli ja bym tam poleciał, to coś by się mogło mnie przydarzyć. Nie jest to związana w ogóle historia z moimi znajomymi, którzy już tam są albo zaraz będą na tym Cyprze. Pozdrawiam ich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że sobie poradzą. Pozdrawiam Andrzeja i Kazimierza. Bawcie się tam dobrze. No, ja niestety, albo na szczęście, zostałem i, i jestem. I to chyba wszystko, co miałbym w tej chwili do powiedzenia. Nie chcę przeciągać. Dzisiaj jest, jak to usłyszałem w radiu, niedziela Słowa Bożego. A więc jeżeli niedziela Słowa Bożego, to najwięcej Słowa Bożego jest w tomie drugim. Jak umierał Bóg. Tu jest prawdziwe Słowo Boże. Także jeżeli kogoś to interesuje, to zapraszam. Dotychczas wydane zostało dziesięć tomów. Także taka, taka historia. A to ostrzeżenie, jestem pewien, dostałem od Jezusa Boga, którego coraz bardziej kocham i coraz bardziej wyczuwam obecność, tą obecność, tą miłość, w obecności, ale jednocześnie miłość w konsekwencji. No tak już jest ten nasz świat zbudowany, że jest zawsze akcja i reakcja, przyczyna i skutek, że miłość jest też konsekwencją naszej oczywiście wolnej woli, co my tutaj robimy na ziemi, ale to już inna historia. Dziękuję za uwagę. No i tak taką historyjką się wa- z wami chciałem dzisiaj podzielić, a jutro będzie pewnie nowa, kolejna audycja. Dziękuję, życzę wam jeszcze fantastycznej niedzieli. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia, do miłego.